W tym filmiku pierwsze kroki. Specjalna edycja dla dzieci, będzie dużo zabawy, dużo przyborów do nauki, tak żeby nasza uczennica Róża się nie nudziła i żeby pokochała rolki. Nieprzypadkowo jesteśmy na trawie, jest tutaj bezpieczniej, idealne miejsce na rozpoczęcie i postawienie pierwszych kroków. Kółeczka nam nie odjeżdżają i możemy spokojnie z Różą rozpocząć tu naszą pierwszą lekcję. Figurki, figurki, zamieniamy się w słonia. Słoń, o, Róża już wie, słoń ma ciężkie nogi, także nogi nam się pod ciężarem uginają i podnosimy nasze ciężkie nogi. I głośno, żeby było słychać naszego słonia. Tup i tup. Super. A teraz figurki, figurki, zamieniamy się w kaczuszkę. Czyli kaczuszka ma paluszki na zewnątrz, pięty razem. I tak samo kaczuszka jest malutka, także uginamy kolanka i tak samo sobie maszerujemy. Raz na jednej nóżce kaczuszka staje, raz na drugiej. Super. Okej. Dobrze, paluszki na zewnątrz, cały czas jesteśmy kaczuszkami. I w ten sposób mamy ustawione dwie pozycje, nasz, pozycje naszego słonia i kaczuszkę. I zobacz, teraz będziemy robić na zmianę. Słoń, kaczka, słoń, kaczka. I robimy taki obrocik w jedną stronę. Super. I w drugą stronę. Cały czas ugięte kolanka. Dobrze. I w ten sposób Róża poznała dwie podstawowe pozycje rolkowe, czyli palce do przodu i druga pozycja literki V, gdzie palce są na zewnątrz. Zastanawiałaś się, Róża, po co nam te kubeczki? To są takie fajne kubeczki z uśmieszkami, uśmiechają się do nas. Także wykorzystamy teraz kubeczki do zabawy i do utrwalenia pozycji, które poznała Róża. Czyli jakie znasz już pozycje, Róża? Pozycja słonia, tak? Ciężki słoń, paluszki do przodu, ugięte kolana. I nasza druga pozycja, pozycja kaczuszki, ugięte kolana, paluszki na zewnątrz. Ok? Nasze kubeczki zamieniają się w kwiatuszki. Rozstawiamy je na łączce. I twoim zadaniem Będzie pozbierać kwiatuszki. Kiedy podchodzimy do kwiatuszka, idziemy kaczuszką, a jak chcemy go podnieść, to ustawiamy słonia. I dopiero zbieramy kwiatka. Ok? Dobra. To twoja kolej. Zaczynamy. Ok, kaczuszka, kaczuszka i słoniątko. I schodzimy na dół. Brawo! Pierwszy kwiatuszek zebrany i ruszamy do kolejnego. Kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka. Super. Ugięte kolanka i słoniątko. Świetnie, brawo. I kolejne. Kolanka na dół. O właśnie. I maszerujemy sobie. Paluszki do przodu. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego muszą być skierowane palce do przodu, jak zbieramy kwiatka. Nie jest to przypadkowe. Gdybyśmy mieli rolki na zewnątrz i chcieli zrobić przysiad, to na asfalcie by nam się rolki rozjechały. Także muszą być ustawione równiutko do przodu. Wow, ale poszło Ci szybko, brawo. Ja tu gadu, gadu, a Ty robisz robotę i zaraz będziesz jeździć na rolkach. Teraz przygotujemy naszego młodego ucznia do upadków. Nie chcemy, aby takie upadki były bolesne, bo wtedy Róża nam się zniechęci. Także ja Ci pokażę, jak możemy to robić bezboleśnie. Pierwsze co, zrobimy sobie taką zabawę. Idziemy sobie przez lód, idziemy, idziemy, stąpamy po lodzie. I jak ja mówię pęka lód, to się ratujemy. Znowu palce do przodu, schodzimy jak najniżej do przysiadu. Tylko paluszki do przodu, ok? Zobacz, równo tak jak w pozycji słonia. O właśnie. Dokładnie. I znowu idziemy sobie prze-, po jeziorku, idziemy po zamarzniętym jeziorze. Uwaga, lód pęka, ratujemy się. Paluszki do przodu. Dokładnie. Ok, i jeszcze raz. Biegniemy po jeziorze, po zamarzniętym jeziorze. Lód pęka. Dokładnie. I jeśli nam się nie uda e, uratować, to przewracamy się. Schodzimy jak najniżej trawy. Im niżej, tym będzie nas mniej bolało. I przewracamy się do przodu na kolanka. Hop. Dokładnie. Bolało cię coś? No to super. I wstajemy. Jedna rolka do góry. Podpieramy się o kolanko i rolki od razu razem. Razem do siebie bliziutko. Świetnie. Brawo. Czyli zasada jest taka, im niżej schodzimy w kolanach, tym mniej nas boli. Jesteśmy na asfalcie, teraz powtórzymy sobie poznane pozycje, czyli kaczuszkę I słonia. I kaczuszka. I śmiało przestawiamy nóżki, tak żeby było nas słychać. Tup, tup trzeba zrobić. Tup i drugą nóżką tup. Tup i druga nóżka tup. O właśnie. Dokładnie. I teraz będziemy przesuwać się naszymi słoniokaczkami do przodu. Czyli robimy sobie tak. Kaczka, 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 kaczka i słoń. I kaczka, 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 kaczka. Słoń i kaczka, kaczka, kaczka. Wow! I słoń rolki blisko siebie. Kaczka, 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 ale świetnie! Każde dzieci lubią zabawki, także do nauki wykorzystujemy również nasze rolkowe zabawki, krążki, kubeczki. Jeśli ich nie macie pod ręką, mogą to być szyszki, kamyczki albo kwiatki. Rozstawimy teraz dla Róży tor, aby ćwiczenia były ciekawsze, żeby nam się nie nudziła. I teraz po torze, Róża, będziesz poruszać się slalomem. Zobacz, wyrysuję Ci drogę kredą. I zobacz, ruszasz sobie, rączki kierują, tak jak kierownica, raz w jedną stronę, raz w drugą. I przemieszczasz się po narysowanej linii. Pierwsza runda za rękę, a druga samodzielnie, jeśli powiesz, że jesteś gotowa, tak? Ruszamy kaczuszka, kaczuszką się poruszamy, ugięte kolana i ruszamy po torze. Super! I cały czas maszerujemy w pozycji kaczuszki. Kaczuszki, paluszki na zewnątrz i kaczuszka. Cały czas kaczuszka i tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Muszę cię słyszeć. O, słyszę. Słyszę teraz tą kaczkę. Dokładnie, super. Dobra, pozycja. Podążamy za rączkami, rączki na kierownicy. Dobra, rączki na kierownicy i kaczuszkami. I cały czas chcę słyszeć tą kaczuszkę. Super. Brawo, wow! Kolejne ćwiczenie to będą cytrynki na krążkach, czyli objeżdżamy krążki między nogami i później roleczki nam się spotykają. Objeżdżamy i rolki wracają do siebie. Świetnie. I jeszcze raz. Brawo. Kaczka, kaczka i wracają do siebie roleczki. Ręce prowadzą z przodu i na koniec rolki się spotykają. Szeroko i do siebie wracają rolki. Świetnie. I kaczuszka i do siebie wracają. Na koniec, żeby utrwalić zdobyte umiejętności, pobawimy się w zabawę, która nazywa się samoloty. Będziemy ćwiczyli niską pozycję rolkową.
Zabawa polega na tym, że ja zamieniam się w samolot, rozstawiam moje skrzydła i jak podlatuję, musisz dokładnie zmieścić się pod skrzydełkiem. Możesz poruszać się tutaj po tym terenie. Okej, uwaga, nadjeżdża samolot i chowamy się pod skrzydełkiem. Brawo! I uwaga, znowu nadjeżdża samolot. Świetnie sobie poradziłaś, Róża. Podobało ci się?
Bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo. Okej, no to ja też się cieszę. E, I o to nam chodzi, żeby uczyć się poprzez zabawę.